I właśnie Kongres Energii, tak jak wspomnieliśmy, troszkę łączy się z tą transformacją energetyczną, o którym już wspomnieliśmy. I właśnie możemy zdradzić więcej szczegółów, na czym to polega?
Tak, transformacja energetyczna wyzwanie ogromne dla wszystkich, dla nas jako dla oczywiście konsumentów, żeby mieć tanią energię i pewność tej energii, ale też równie ważne dla przedsiębiorców. I o tym chcemy też powiedzieć jako Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, o tym, jakie fundusze są dostępne, a jest szereg możliwości na zmiany w firmach, na transformację, na energooszczędność, na lepszy bilans energetyczny, na nowe technologie, na badania i rozwój. Dzięki funduszom europejskim możemy to robić i bardzo chcemy dziś to reklamować dla przedsiębiorców i zachęcać do korzystania.
I co nam to da?
No, da nam na końcu, to jest najważniejsze, niższe rachunki, firmom lepszą sytuację finansową, bo to jest kluczowe, kiedy się prowadzi działalność i dzięki temu będziemy tak naprawdę bezpieczniejsi, bo na końcu to też wszystko łączy się pod hasłem bezpieczeństwo energetyczne.
Czy można powiedzieć, że w takim razie będą z tego same korzyści?
Wierzymy, że tak. Zawsze są ryzyka, żeby te pieniądze dobrze wykorzystać, efektywnie. Nie mówimy nigdy wydać, tylko zainwestować. Natomiast absolutnie czuć i wiemy, że korzyści tutaj przeważają nad tymi ryzykami i że warto.